Siemaneczko, ziomeczki, witam was w kolejnym odcinku z Minecrafta na serwerach z modami. Słyszycie te dźwięki? Tak, zaczyna się masakra. Tu, tu są <clears throat> dwa klauny, o, już mnie zaczyna ladzić. Tam na dole, chyba tutaj, jest tyle mobów. Skrzynka. No, że w pale się nie mieści. Tu są chyba. Tam gdzieś. Gdybym zszedł tam na dół, to o, masakra. Dobra. Tu, tu są. Wiecie? K- słyszycie tego klauna? Nie wiem, tu. Musiał tam na dół zejść. Ale boję się, że jak dednę, będzie źle. <clears throat> Dobra, spoko, mam <clears throat> stone bricki. Nawet dobre it. Ale się boję. Matko. Te dźwięki. O! O! Ła, słyszycie to? Ja jak się wystraszyłem. Dobra, spoko, już się ich tak nie boję. Słabe są. Dobra, tylko klauna najbardziej się boję. Wiesz, jaki on silny? Ja może jak mam teraz te diaksy, to czy inaczej. Gdzie jesteś? Puszko. Ała, ała! Tu jest, tu jest! Zginę! Zabiłem go! Lagi. O nie, enchantowany! To już po mnie. Zginąłem. Gdzie mój miecz? Miecz, diaks miecz! Mój diaks miecz! Mój diaks miecz! No dobra, mam go. Giń! Dobra, ziomeczki, jesteśmy znowu. E, naprawdę ten clown to gruba przesada. Na, cześć, na szczęście, ale nie tracimy itów, co nie no. Y, ale mam tam jeszcze homa. Idziemy dwa piętra w dół. Gdzie była ta masakra? Nie, tutaj nie. To było chyba... Wow! Co mnie bije? Ła! A, to są te niewidzialne te duchy. Tak jakby. Gdzie ty jesteś? Chodźmy tu. Tu. Tu mnie bije chyba. Zginę! No bez jaj. Co to jest? Tu jest. Tylko się pokonać nie da.
Ja chcę pokonać tego klauna, ale on jest tak wykokszony. To jest... Wiem, jak się naz- będzie nazywać odcinek. Yy, wykokszony klaun. Dobra. Chodźmy na dół. A, tu jest woda. Bez jaj. Yy, wiecie, tu jest woda, bo ten budynek jest ogółem pod wodą. No. I tutaj tak ten jest. Kurde. W sumie to już byłem. Tu były chyba te duchy, co nie? No to my... Tutaj byłem. Pamiętam to. Skrzynka jest oklepana. Ale to mi się jeszcze... Void helmet? Skąd ja mam ten hełm? To spoko. A, ja mam te już. To mogę sobie założyć? Tak. Eee, super. No dobra. To chodźmy jeszcze tutaj niżej. Dobra, gdzie jesteś, klaunie? Ja się ciebie nie boję. Jak nie tracę itów, to... Dobra, na hardcora. Głupie duchy. Ha, tu już byłem. To oni byli jeszcze niżej, bo ja pamiętam to miejsce. Lol? A, dobra. A! King Nido! Tu jesteś? Jest jakiś niewidzialny. No widzicie. Ten mnie biją. Kurde. Nienawidzę ich. Chodźmy jeszcze niżej. O, jak miło! Dobra. Żelaza mam w sumie dużo. Ciekawe mnie te skrzynki. Możemy wykopać sobie jedną nie to. Yy, na pewno was zniszczę, żeby mi nie przeszkadzali. I okej, głupia płyta. Ja tu chyba już byłem, bo to tylko jedna płyta tu jest. Może pójdziemy tam. Yy, o, super! I Harmonikon. No lepiej być nie może. Czekajcie. No to jesteśmy teraz super. E, okej. Możemy się przekopać. Wow. Tam iść, bo tam jest moja chata zaznaczona. Ja na, na razie mam w tym dungeonie, bo wiedziałem, że tyle razy zginę. A poza tym tu mam blisko domu, bo tam gdzie ten nether jest, to tam właśnie była moja kopalnia i tam jest mój dom. Dzień dobry, wy jesteście słabi. Może trochę dużo H P? Nie, nie.
Ja! Ła! Wow! Co to są? Kurde, zjedźmy coś. Aha, to. Hmm. Oksuszek. Dobra. To to możemy w sumie wrzucić. Tak, tak, tak. Dobra, wiaderko zawsze mogę sobie zrobić. E tam. To mi się może przydać. To na pewno nie. To tak. To sobie zostawię, jakby mi się ten mieczek skończył. Dobra. I idziemy teraz niżej. Tak, ile mam kasy? O inny sy. trzysta czterdzieści trzy. No nie jest najgorzej. Gdybym nie ginął, to bym miał pewnie y, trzy tysiące trzysta czterdzieści trzy. Tak jakby. O, a tutaj sobie śmieci odkładam, ale to nie jest jednak śmieć. To może też zostać. To też nie jest śmieć. Dobra, i to tyle. Mm. Nie wiem, czy patrzyłam tą skrzynkę. Dzień dobry! Do widzenia. Za takiego typka to chyba mało hajsu dostanę. Bo to jest zwykły zombik. Mm, ile mam hajsów? Kajs. Um. A, dobra. Um. Hmm. O, spoko. Bo wiecie, z tego można te robić. To jest, to jest przydatne do Thaumcrafta. Enderman. Albo coś y, Endermana podobnego. I clown! Nienawidzę tego klauna, on ma tą strzelbę. Ale jak się zabije to, to, tego klauna, to chyba można dostać tą strzelbę. Ja, ja naprawdę bym ją chciał. Bo po prostu, no naprawdę. Tej, tej strzelby nie da się zrobić. Y, ale... Enderman. Dzień dobry. Do widzenia! Do widzenia! Dobra, mam go gdzieś, Endermany są słabe. Myślałam, że to będzie coś Endermanu podobnego, a tu chyba zginął, nie wiem. Słyszę ciebie, klaunie. Klaun. Ty klaun. To może się przydać. Taki w zapasie. Hmm. Ale ten klaun, znaczy no... Enderman tam nadal jest. Idę. Jo, enchantowany, to jest ten, to jest ten. On się teleportował. Żeby Blazów tu nie było. Trzech ich jest? Dwóch czy trzech? Jeszcze Enderman.
Ender Pearl. Ile ich tam jest? Ich tam musi być przedużo, naprawdę. Ale oni szaleją. Słyszycie, jak one ten... Gin gdziekolwiek jesteś. Au! Ja to czuję, z której mnie bijesz. Tu co tylko mam ustawiam. Bywa. Boże, teraz mnie tutaj nikt... Dobra. Nie słyszę go. To dobrze. Złoto naprawdę wam, nam się bardzo do, przyda. Akurat Cloud Bootsów chyba nie zrobimy. Nie wiem, czy już są. Mogę sprawdzić. Cel o. Jakie gówno. Nie ma tego. Nie ma Cloud Bootsów. Cóż, no ale są inne rzeczy tam, nie wiem, korona czy coś takiego. Ale złoto i tak jest przydatne. Co my tu mamy? Lag. Okej. Hmm. Chlebek. A! Mój kilof. Dobrze, że nie było usuwania itów z ziemi, bo byłbym martwy, tak jakby wiecie. Ileż ja mam już enchantów? Chyba trzy, dwa albo trzy. Bo tu mam jeden i w backpacku chyba jeszcze miałam, nie wiem. Bo pamiętam, że miałam dwa, a to jest już trzeci. Albo gdzieś zostawiłem. Plecak YouTube'a. Tak się go nazwałem. Dobra, włączaj się. Włączaj się, no! Lag. Bywa. Dobra, ta, ta. To nawet cztery! Wow! Cztery enchanty, no to spoko. A ja mówię, że dwa albo trzy. Dobra. Tu już byłem. To jest otwarta ta. No gdzie jesteś, klaunie? Mam ochotę cię zabić. Kopnąć w dupę i nie wiadomo jeszcze co. Wow, wow! Stary. Dobra. Chyba to już będzie tyle. Z tego. Tak. Nie no, gdyby to był ostatni poziom, to to by była lawa. Albo woda. Bo wiem. Więc to na pewno nie jest ostatni poziom.
Dobra. O, tu nie byłem. Byłem. Dobra, chyba, nie wiem, może kończymy ten odcinek. No dobra, to to by było na tyle w tym odcinku. Do zobaczenia w następnym. Yy, komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie. Cześć!